Jaka jest najskuteczniejsza i najszybsza droga do pozbycia się stresu z życia w niecałą godzinę? Jak pozbyć się w życiu stresu, który zaburza nam świadomość i możliwość dokonywania jedynie przemyślanych wyborów, bo stres, proszę Państwa, nie pochodzi z ciężkiej pracy, pochodzi z odwlekania konfrontacji z palącymi wyzwaniami i niepodejmowania koniecznego ryzyka, by się zmierzyć z dokonaniem zmian, jakie są w naszym życiu niezbędne, bo jeśli w życiu przeważa nam stres, to brak jest dostępu do płata czołowego. Stres to negatywna energia emocjonalna, która wdziera się do życia, kiedy, uwaga numer jeden, w tym życiu nie ma granic. I mówicie Państwo, tak, ja stawiam granice, rzeczywiście. To zobaczcie Państwo, jak stawiacie granice członkom rodziny, ukochanym, ulubionym, znajomym, a jak nieznajomym. Czy tam przypadkiem nie ma braku uczciwości? Dlaczego dla wszystkich nie ma jednakowych zasad, a dla jednych są